O Jezus Maria, zaczynamy.
Siema Szablix i Dziubon, dajemy po jakimś skromnym donate.
Może nie przy takim przedłużaniu? Ja! Szablix!
O!
Ta ta ra ta, ta ta ra ta, ta ta ra ta ta ra ta ta.
Daję gaz, ja mu a on z gaz XD.
Nieźle, Szablix. Dzięki, Szablix. Żółwik, beczka, piąteczka dla ciebie. Całusek. Dzięki bardzo serdecznie za donajcika. Super jesteś człowiekiem. Dzięki bardzo. Uuu. Turururururu. Uhu.
Mało, ale coś.
23 godziny, kurde, przecież ja się zwiesiłem. Dzięki dziobom za 100 zł. Żółwik, beczka, piąteczka i buziaczek dla ciebie.
Różnych graczy.
Zasady oczywiste. Mamy policję i polewamy czyste i palimy se gibona. Czasami jakiś koko i wyjebamy, gdy zjawiają się pały. Ech, dzięki Kreses. Żółwik, beczka, piąteczka. Dla ciebie. I załóż sobie, dzięki bardzo. Dzięki bardzo, Kreses. A 27 godzin.
To będzie dużo czasu na wbijanie
O kurde. A, lampy nie zadziałały. O! Lampy się zjebały aż. Zepsuły.
O, jakie piękne 31 godzin.
Przegoniony.
Czy dalej zbierasz Funko Popy?